Sprawiedliwe nieba! Zawołał Scrooge, rozglądając się dokoła i uderzając w ręce. Przecież to moja wioska rodzinna. Wychowałem się tutaj, bawiłem się z rówieśnikami, tak. Tu spędziłem lata chłopięce. Duch spoglądał na niego z łagodnym uśmiechem. Lekkie jego przelotne dotknięcie obudziło uczucia starego Scrooge'a, który teraz chciwie wdychał balsamiczne wonie unoszące się w powietrzu, a każda wskrzeszała w nim tysiące wspomnień, nadziei, radości i trosk, dawno, dawno zapomnianych. Twe usta drżą, odezwał się duch. A co tam błyszczy na twoim policzku? Nic, nic, wykrztusił wzruszony Scrooge. Zapewniam cię, że wcale nie czuję obawy. Prowadź mnie dokąd chcesz. Poznajesz tę drogę? Zapytał duch. Czy ją poznaję? Zawołał Scrooge z zapałem. Mógłbym iść po niej z zawiązanymi oczami. Tym bardziej dziwne, że nie przypomniałeś jej sobie przez tyle lat, zauważył duch. Ale idźmy dalej. Szli więc wzdłuż drogi. Scrooge poznawał każdy wzgórek, każdą bramę, słup lub drzewo. Wreszcie w oddali ukazało się małe miasteczko z mostem, kościołem i wijącą się wdzięcznie srebrną wstęgą rzeczki. Jednocześnie zjawiły się kosmate kuce biegnące ku nim truchtem z małymi chłopcami na grzbietach, którzy nawoływali wesoło innych chłopców jadących w wózkach wiejskich. Wszyscy oni byli w doskonałych humorach i tak raźnie, tak ochoczo pokrzykiwali, że cała przestrzeń wypełniła się wesołą muzyką, a zdawało się, że powietrze wtórzyło jej radośnie. To są tylko cienie przeszłości, cienie rzeczy, które kiedyś istniały, rzekł duch. Nas te istoty nie przeczuwają nawet. Rozbawieni mali podróżni zbliżali się, a Scrooge poznawał i nazywał każdego z nich po imieniu. Byli to jego rówieśnicy, weseli towarzysze lat młodocianych.
Dlaczego widok ich sprawiał mu niewypowiedzianą radość? Dlaczego, gdy go mijali, jego wzrok, zwykle zimny i surowy, płonął teraz jasno, a serce w piersi biło gwałtownie? Dlaczego, gdy ci dziarscy, rozbawieni chłopcy rozstawali się na rozdrożach i życzyli sobie wzajem wesołych świąt Bożego Narodzenia, wesołość wypełniła mu duszę? Czymże były wesołe święta dla Scrooge'a? Precz z wesołymi świętami! Cóż one dobrego przyniosły mu kiedykolwiek? Szkoła nie jest jeszcze zupełnie pusta, zauważył duch. Znajduje się tam jakieś samotne dziecko, zapomniane i opuszczone przez wszystkich. Scrooge szepnął, że wie o tym i gorzko zapłakał. Minęli szeroką szosę i dobrze znajomą Scrooge'owi drożyną zbliżyli się do wielkiego gmachu, zbudowanego z czerwonej cegły, na którym trzymała się jeszcze wieżyczka z dzwonem. Był to niegdyś wspaniały dom, ale smutne spotkały go losy i teraz przedstawiał wymowne świadectwo znikomości rzeczy doczesnych. Ściany jego zewnętrzne wilgoć przeżarła i mchy pokryły. Okna były pobite, bramy i drzwi popróchniałe. Drób gdakał i gospodarował po stajniach, a spichrze, wozownie i szopy porosły chwastem. Wnętrze niczym nie przypominało dawnej świetności. Znalazłszy się w ciemnym, ponurym, pełnym śmiecia i błota korytarzu, przez otwarte drzwi ogarniało się wzrokiem cały szereg pokojów, pustych i zimnych. Powietrze było przesycone wilgocią, z każdego kąta wyzierało opuszczenie. Zewsząd wiał chłód, mrożący duszę i wskazujący wielki niedostatek. Duch i Scrooge szli przez sień do drzwi umieszczonych w tyle domu. Drzwi same otworzyły się przed nimi, odsłaniając długą, pustą i posępną izbę, zastawioną ławami z gładkich desek i pulpitami. Przy jednym z pulpitów samotny chłopiec czytał coś przy słabo tlejącym ogarku. Scrooge zakrył twarz dłońmi i zapłakał. Poznał w tym opuszczonym chłopcu samego siebie.
Najmniejsze echo w tej pustce, pisk i bieganie myszy za obiciem ścian, krople spadające z na wpół odmarzniętej rynny gdzieś w tylnej części podwórza, słaby szmer bezlistnych gałęzi smutnej topoli, skrzypienie drzwi pustego spichrza, wiszących nad naderwanym zawiasie, pryskanie dogasającego na kominku ognia. Wszystkie te szmery i odgłosy spadały niczym balsam kojący na duszę Scrooge'a, przynosząc mu ulgę i wyciskając coraz obfitsze strumienie łez. Duch dotknął jego ramienia, wskazując mu jego dawne ja pogrążone w czytaniu. Wtem jakiś człowiek w dziwacznym stroju, z siekierą zatkniętą za pas, zjawił się przed oknem, prowadząc za sobą osła obładowanego drzewem. Ależ to Alibaba! Zawołał uradowany Scrooge. To stary, dobry, drogi, poczciwy Alibaba. Poznaję go doskonale. Pewnego wieczora wigilijnego, dawno, bardzo dawno temu, gdy to opuszczone dziecko zostało zupełnie samo, on przyszedł do niego po raz pierwszy właśnie w takim ubiorze jak teraz. Biedny chłopiec. A to Walentyn, ciągnął dalej Scrooge. I jego dziki brat, Orson. Idą tu obaj. A ten, jakże się on nazywa? No, ten, którego położono śpiącego u bram Damaszku. Czy go nie widzisz? O, koniuszy sułtana, postawiony przez wróżkę na głowie, nogami do góry. <laughs> Ha, ha, wciąż stoi na głowie. Dobrze mu tak, bardzo mnie to cieszy. Jakim prawem chciał się żenić z córką sułtana? A tam papuga, prowadził swoje wspomnienia Scrooge. Zielona, z żółtym ogonem, z czubem wyrastającym z głowy, podobnym do liści sałaty. Otóż jest. Znalazł ją Robinson Crusoe, gdy wrócił do domu po opłynięciu swej wyspy. Nauczył ją wołać: biedny Robinsonie Crusoe. Raz, gdy papuga do niego przemówiła, sądził, że śni, ale nie śnił, to istotnie mówiła papuga. A tam zaś piętaszek pędzi do zatoki, uciekając przed ludożercami. <laughs> Śmiało, prędzej, nie trać odwagi, Robinson cię ocali.
Przechodząc od jednego wspomnienia do drugiego, z żywością, której by nikt w nim nie przypuszczał, Scrooge nagle znów uniósł się litością nad swym dawnym ja. Biedny, biedny chłopiec, szepnął i znów zapłakał.